Pewna era w kryptowalutach dobiegła końca. Na wszystkich nagłówkach pojawia się informacja, że CZ, założyciel Binance, czyli największej giełdy krypto na świecie, ustępuje ze stanowiska CEO. Wczoraj USA oficjalnie dochodzi do porozumienia z Binance, w której to giełda musi zapłacić ponad 4 miliardy dolarów grzywny za naruszanie przepisów w ostatnich latach. W ramach ugody CZ musi opuścić posadę dyrektora generalnego i jest szansa na to, że zostanie pozbawiony wolności na okres do 18 miesięcy. Dodatkowo rząd USA zakazuje mu się angażować w rozwój platformy. A taką informację do giełd kryptowalutowych przekazał sekretarz USA Janet Yellen.
They must play by the rules. And if they do not, the U.S. government will take action.
Tylko ja jestem ciekawy, o jakich zasadach pani Yellen mówi, bo przecież oglądacie ten kanał i wiecie dobrze, że USA nie stworzyło jeszcze jasnych zasad dla rynku krypto, ale lecimy dalej. CZ ogłasza, że nowym CEO Binance'a zostanie Richard Teng, dodając, że funds are safu, czyli środki użytkowników są bezpieczne oraz że odejście nie było dla niego łatwe emocjonalnie i popełnił błędy, za które musi wziąć odpowiedzialność. Pod jego wpisem jest masa pozytywnych komentarzy, ponieważ przez ostatnie lata zrobił kawał dobrej roboty dla rynku krypto i też myślę, że należy się takiej osobie szacunek. Wszystko wskazuje na to, że USA dopięło swego i pomścili upadłą giełdę FTX. Krążą również głosy, że BlackRock maczał w tym palce, ponieważ mają silną motywację, aby zmniejszyć udziały Binance'a na świecie przed odpaleniem ETF-a. Więc reasumując, smród został zażegnany, atmosfera oczyszczona, Binance z nami zostaje i krypto nigdzie się nie wybiera, więc oficjalnie możemy rozpoczynać kolejną hossę na krypto. Poradnik, jak zacząć przygodę z kryptowalutami, znajdziesz w linku w opisie tego profilu. Pozdro, wariacie!